Wersety od siódmego do szesnastego. Ja je teraz odczytam, to słowo. Później przeczytaj jeszcze, czy dotknij tekstu, który w sposób szczególny, fragmentu, który ciebie dotyka. I ten tekst będzie podstawą dzisiejszego rozważania. List do Efezjan, rozdział czwarty, od siódmego do szesnastego. Każdemu zaś z nas została dana łaska według miary daru Chrystusowego. Dlatego mówi Pismo, wstąpiwszy na wysokości, wziął do niewoli jeńców, rozdał ludziom dary. Słowo zaś wstąpił, cóż oznacza, jeśli nie to, że również zstąpił do niższych części ziemi? Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił ponad wszystkie niebiosa, aby wszystko napełnić. On też ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami, aby przysposobili świętych do wykonywania posługi dla budowania ciała Chrystusowego. Aż dojdziemy wszyscy razem do jedności wiary i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Chodzi o to, abyśmy już nie byli dziećmi, którymi miotają fale i porusza każdy powiew nauki, na skutek oszustwa ze strony ludzi i przebiegłości w sprowadzaniu na manowce fałszu. Natomiast, żyjąc prawdziwie w miłości, sprawmy, by wszystko wzrastało ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi. Od Niego poczynając całe ciało, zespalane i utrzymywane w łączności, więzią umacniającą każdy z członków stosownie do jego miary, przyczynia sobie wzrostu dla budowania siebie w miłości. Oto Słowo Boże. W tym okresie tych tygodni przeżywamy cykl spotkań Radykalni Uczniowie. I już wiemy, że radykalni to nie chodzi o to, że to są ludzie, którzy muszą żyć jak pustelnicy jacyś, czy mnisi, nawet święty Szarbel. Ale radykalni uczniowie to są ci, którzy decydują się pójść prawdziwie za Panem.
I drodzy moi, pierwsza myśl taka, zanim ruszymy, niewątpliwie epidemia jest momentem, który weryfikuje wiele w naszym życiu. Wiele. Na przykład relacje. Na przykład Kościół. Czy jest nam potrzebny Kościół? Czy mi jest potrzebny Kościół? Od miesiąca dokładnie spowiadam praktycznie codziennie. Bez niedzieli i poniedziałku. Pięć dni w tygodniu. Zawsze ktoś przyjdzie. Ale tłumów nie ma. Księża w parafii, gdzie mieszkałem, yy, mają godzinny dyżur i przed mszami świętymi spowiadamy. I yy, mówili ksiądz proboszcz i księża wikariusze, że no, oblężenia konfesjonałów nie ma. Bywały dni, gdzie było więcej osób, ale że tych, co przyjdą, w ciągu godziny się wyspowiada. Myślę, że będzie mniej ludzi w kościele po czasie epidemii niż przed. To może też dotyczyć wspólnoty. Bo czy jest mi potrzebna wspólnota? Czy jest mi potrzebne spotkanie? Choćby takie jak teraz. No, my tu jesteśmy, prawda? Wszyscy, którzy nas oglądają, albo przyjdą jutro, albo jutro będą oglądać, no to mówią, tak, to jest ważne. Epidemia sprawia, że przewartościowujemy pewne rzeczy i albo rozwijamy to, co jest tęsknotą i to jest pozytywny rozwój, albo no, można popełnić błąd jakiś i, i, i powiedzieć, w sumie mi to nic do szczęścia nie jest potrzebne, poza tym, co sobie wymyślę sam, sama. I myślę, że taką odpowiedzią właśnie na to wszystko, tak samo wobec trudności ekonomicznych, które niektórzy przeżywają, i to są trudne momenty, tak? Ci, co pracują w usługach, w różnego rodzaju firmach, które upadają, albo w firmach, które radykalnie tną pensje. To są trudne wydarzenia. Nie ma na to wpływu.
Jedynie radykalni uczniowie są w stanie to zwycięsko przejść. Tak jak modliliśmy się przed chwilą, że Jezus jest ponad wszystkim. I bracia i siostry, tu nie chodzi o modlitwę, tu chodzi o życie. Chciej być radykalnym uczniem Jezusa. To nie znaczy, że nie wiadomo ile od siebie wymagasz. To nie o to chodzi. Bądź radykalnym uczniem Jezusa, to znaczy tym, który i tą, która razem z innymi idzie za Panem Jezusem. I już wiemy na przykład, że radykalny uczeń to jest ten, który wybiera Jezusa. Radykalny uczeń to jest też, tak jak tydzień temu y, słuchaliśmy, to jest człowiek, który dba o środowisko. Dziś jeden pomysł przyszedł, ale jeszcze wam nie powiem. Tak, y, szedłem po prostu do domu i tak popatrzyłem na krzaczek, który mamy koło biura. I to był taki moment, to lubię te momenty takie. Niektórzy wtedy zawsze się boją, nie? Oho, wymyślił coś. Ale coś to, muszę to skonsultować z innymi, rozeznać to, ale coś będzie. Ale w tym kontekście właśnie, przyrodniczym. Natomiast dzisiaj, dzisiaj chcę wam powiedzieć o kolejnym aspekcie, który wynika też z tego słowa czytanego, a mianowicie radykalny uczeń żyje prosto. Czyli będziemy mówić o prostocie. Nie damy rady pójść za Jezusem, kiedy nie będzie nasze życie proste. Jeżeli bym zapytał, ale nie podnoście ręki, kto z was ma nowe życie? Nie chodzi mi, że przeżył kurs Nowe Życie, bo tutaj zdecydowana większość, tak? Ale że ma nowe życie, które dał Jezus, że spotkał Jezusa, tak? Możemy wtedy podnieść rękę, tak, ja mam. I wielu ludzi mówi, tak, ja się nawróciłem. Ale czy sposób postępowania, czy sposób myślenia i sposób działania odzwierciedla to, co otrzymałeś, otrzymałaś? I cały czas mamy się nawracać, żeby w końcu mieć to nowe życie. Pięć takich aspektów tego, tej prostoty życia. Pierwszy aspekt. Nowa społeczność, czyli nowa rzeczywistość wspólnotowa w, w szerokim tego słowa znaczeniu. To będzie chodziło przede wszystkim o Kościół jako Kościół, ale też wspólnota na przykład, ci, którzy są we wspólnocie, czy twoja mała grupa, w której jesteś.
Pamiętajmy, że kiedy trzymamy się Jezusa, to zawsze można mieć nadzieję. To, to, to zawsze może, to, to, to trzeba widzieć dalej. Wiecie, dzisiaj z jednym, z jedną osobą rozmawiałem ze wspólnoty. Nie wiem, chyba mogę powiedzieć, co powiedziała ta osoba. <laughs> Nie pytałem. A to nic nie było takiego osobistego. Czy nie o tym osobistym powiem, ale coś, co było pięknym słowem. Ta osoba powiedziała tak. Padre, w pewnym momencie trzeba nawet we wspólnocie dojść do ściany. I jeżeli usiłujesz ścianę przesunąć samemu, to się zmęczysz i się zniechęcisz. Mówi, ale w życiu tak samo jest w różnych innych, w pracy, w rodzinnych sytuacjach, w relacjach. Jeżeli nie dochodzisz w pewnym momencie do ściany, no to coś, to, to, to jeszcze nie żyjesz do końca, nie? I albo będziesz rozwalać tą ścianę z Jezusem i z pomocą innych, albo razem z nimi przeskoczysz ten mur i pójdziesz dalej, albo się będziesz tak obijać o ścianę, że trudność, którą przeżywa się, po prostu cię wymiecie. I podejmie człowiek głupie decyzje, wydaje mu się, że jest wszystko dobrze, a potem przychodzi kolejna sytuacja, jest znowu gdzieś mur, bo w życiu ciągle są jakieś mury i nagle człowiek odkrywa, że jest sam. To piękne słowo. Nowa społeczność, czyli nowy wymiar, ten duchowy też, Kościoła, wspólnoty, to jest rzeczywistość, że my się decydujemy, nie żeby być idealnymi ludźmi. Bo kto z was tu jest idealni? Podnieście yy, prawą rękę do góry. To może tu ktoś siedzi idealny. No nie no, w Skoczowie to idealni ludzie mieszkają chyba, nie? Czy, czy wokół Skoczowa, nie? W Bystrej? Nie? Ale Czechowiczanie to moje miasto rodzinne, to wiadomo, nie? To, to my z Grześkiem nie musimy o tym mówić, nie? Nie, nie ma idealnych ludzi. Nie ma idealnych ludzi, nie ma idealnego kościoła, nie ma idealnej wspólnoty, nie ma idealnego małżeństwa, ro-, rodziny, grupy, pracy i tak dalej. Ale ci, którzy chcą być radykalnymi uczniami, chcą tą społeczność, w tym wypadku mówię o religijnej, czyli Kościół i w obrębie Kościoła wspólnotę, budować tak, jak buduje Jezus. A to nie jest społeczność, żeby było fajnie. Choć takiego słowa podobno nie ma w języku polskim. Choć myślę, że już można go wpisać, bo jest używane.
Znowu ktoś mi kiedyś powiedział niedawno, padre, jakbyśmy byli tylko grupką modlitewną, co się spotyka na modlitwę, to to w ogóle żadnych nigdy problemów nie będzie, no bo przyszli na modlitwę, pomodlili się, poszli. A jeśli chcemy tworzyć wspólnotę, wspólnotę w Kościele, którą Jezus posługuje się, żeby głosić Ewangelię i, i, i żeby chwała Boża była, no to zawsze coś będzie, nie? To, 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 to tak się tym dzielę, to jest mocne. I ta nowa społeczność ma być prostą społecznością. A kiedy ona jest prosta? Wtedy, kiedy jest oparta o prawdę, szczerość, uczciwość i prawość życia. Jeśli my nie będziemy osobiście pra- tej prawości mieli w sercu, to ta nieprawość będzie również kwitła we wspólnocie. Ona będzie kwitła w Kościele. I potem są skandale. A potem są błędy, przestępstwa, czy jakieś tragiczne rzeczy, które trząsą wszystkim, na przykład Kościołem. Bracia i siostry, mamy w prosty sposób żyć. A prosty człowiek to jest człowiek prostolinijny. To jest człowiek, który kocha. Tak jak mówi Paweł właśnie w tym fragmencie, żyjąc prawdziwie w miłości. Fałszywą miłością będzie, jeśli ktoś komuś, kto robi źle, nie zwróci uwagi. To jest fałszywa miłość. To jest tchórzostwo, bo znaczy, że ten ktoś nie chce, nie, ja wolę mieć święty spokój, co się będę narażać? Popatrz, czy Pan Jezus pozwala, pozwala nam żyć yy, yy, w złu. On cały czas robi, żeby nas zmieniać. No to my tak samo mamy robić in, wobec innych. Z miłością, ale, ale konkretnie. Wspólnota, Kościół oparta o prawdę. I z tym wiąże się drugi wymiar, a mianowicie osobisty styl życia. Nasze życie ma być proste, skromne i pokorne. To nie znaczy, że nie możesz walczyć o swoją godność. Nawet masz. Jezus też walczy o swoją, yy, o swoją godność. Ale my mamy w sposób inny niż cała reszta świata reagować na trudności. Uwaga, to nie oznacza, zarówno w tym wymiarze, jak i w tym społecznym, że no to mamy po chrześcijańsku kochać, tak?
To jest tak, jak jedna organizacja kościelna dostała, akurat znam tego księdza, yy, tam jakieś pieniądze niemałe na ośrodek pomocy dla osób pokrzywdzonych przemocą i że też tam kobiety będą mogły mieszkać. I od razu był już zarzut, że to kościelne, aha, to będzie się na pewno gadać, że kategorycznie nie może być rozwodów i tak dalej, nie? No, ten ksiądz mówi, nie, to ma być pomoc ludziom, a nie decydowanie ludziom, czy mają się rozwodzić, czy nie. A do czego jakby zmierzam? Że często jest takie wyobrażenie, że jak to już jest kościelne, jak to już jest, nie wiem, ktoś jest chrześcijaninem, to, yy, to jakby wszystko wolno, to okazuj miłosierdzie. To jest fałsz. Ten, ta prostota polega właśnie na prawości życia i na tym, że ja tej prawości bronię, ale jednocześnie tam, gdzie trzeba, okazuję miłosierdzie. Ja lubię czynić miłosierdzie. Naprawdę, kiedy na przykład mogę komuś powiedzieć, że mu przebaczam. Czynię to z wielką taką wewnętrzną radością, nawet kiedy wiem, że ten człowiek nie, przyjm- nie przyjmuje tego albo, albo by działał przeciwko mnie, tak? Wiele razy okazałem w prostocie serca przebaczenie. Nawet kiedy to się potem jeszcze obracało przeciwko. Ale wiedziałem, że przed Jezusem naśladowałem właśnie Jego w takiej prostocie. Ale popatrz, Pan Jezus jednocześnie mówi, dlaczego mnie bijesz? I to jest ta prostota. Jeśli mamy prawdziwie mieć nowe życie, zacznijmy też żyć w bardziej skromny sposób. Tak, zobaczmy też jakby co nosimy, jak się nosimy, co jemy, czy po nas widać, czy ludzie na przykład skromni i biedni by chcieli do nas przyjść, żeby z nami w ogóle pogadać? I to nie chodzi o to, że mamy chodzić jak dziady. To nie o to chodzi. Albo wybierzmy samochody jak siostra zakonna z Louis de Funèsa. Nie. Chociaż teraz to by było drogie auto, <laughs> nie? Bo historyczne, nie? To nie o to chodzi. Tylko właśnie to, co pokazuje papież Franciszek. Mamy w skromny sposób żyć.
Nie chciej być światowym człowiekiem. Drodzy, ja myślę, że dlatego wielu chrześcijan nie czuje mocy Ewangelii i radości wiary, ponieważ oni przyjmują Jezusa, ale mentalność jest światowa. Żebym ja był widoczny, żeby moje było, żeby inni o mnie mówili. To jest, to jest problem później. A to nie znaczy, że mają nie mówić, tak? Tylko rozumiecie, chodzi o taką naturalność, prostotę. Coś fajnego wyszło, a niech mówią. Ale kiedy siłą mojego życia będzie, żeby się zawsze dobrze prezentować, zawsze wszędzie dobrze wyglądać, żeby nikt mi przypadkiem coś złego o mnie nie pomyślał, to to jest życie w fałszu. To jest po prostu jedno wielkie kłamstwo. I dlatego nie ma Ewangelii wtedy. Zacznijmy żyć prosto. Tak naturalnie, bo nie? Nie idealnie, ale w prosty sposób. Nie naśladuj celebrytów. Naśladuj Pana Jezusa. To prowadzi nas też do odpowiedzialnego życia, to jest po trzecie. Odpowiedzialność za świat, to co Marzena głosiła tydzień temu. My jesteśmy szafarzami w świecie. Świat nie należy do nas. Wychodzić ku potrzebującym, ku innym ludziom. Mamy żyć duchem ubóstwa, to jest w Ewangelii. Nie sprzeciw wobec samego bogactwa, ale, ale my nie mamy, prawda, tylko mieć Alleluja, Pan Jezus jak najbardziej, ale w oczach tylko pieniążki. Nie można w ten sposób. Branie odpowiedzialności za politykę, za sprawy społeczne i tak dalej. Mamy w prosty sposób żyć, a więc po czwarte, po prostu troszczyć się, żeby inni ludzie doświadczyli Jezusa. A więc nasze świadectwo, ale nasze świadectwo będzie wtedy czytelne, kiedy nasz styl życia uwiarygadnia głoszone słowo. Takie zdanie yy, przeczytałem. Kiedy chrześcijanie troszczą się o siebie nawzajem i o pokrzywdzonych, wizerunek Jezusa Chrystusa staje się fascynujący. Wielu chrześcijan tego nie rozumie. Temu atakują Franciszka czy kardynała Krajewskiego, czy po naszym sposobie mówienia, działania, yy, naszemu wychodzeniu ku ludziom, czy widać Chrystusa? Czy jesteśmy w stanie stanąć po stronie osób, które są krzywdzone?
A wielu jest na świecie pokrzywdzonych ludzi. Finansowo, w domu. Ja nie mówię o subiektywnej krzywdzie. To każdy, co tam, jak ci powiem, głupi jesteś, to też może mieć krzywdę, tak? Albo ci powiem, niewłaściwie sposób się zachowałeś. I też ktoś może powiedzieć, no jestem pokrzywdzony, bo mi tak powiedział, nie? To nie o coś takiego. Ja mówię o, o, o czymś realnym, krzywda, która się dzieje w świecie. Czy my głosimy Jezusa? Pomyśl, że tylu ludzi nie zna Jezusa, nie zna Ewangelii. A wszystko, po piąte, jest po to, że Pan przyjdzie. Rozumiesz? Jezus przyjdzie. I Jezus yy, chce, aby, abyśmy Mu służyli. My mamy kochać i służyć Panu, wtedy jesteśmy zbawieni, tak? Przez wiarę. Bracia i siostry, to chyba znak, że mam kończyć, nie? To tam jakiś sabotaż jest z tyłu. Yy, to wszystko jest proste. To człowiek komplikuje życie. To człowiek komplikuje życie. Kiedy próbujemy być bardziej on i e, kiedy próbujemy być bardziej światowi, kiedy urasta nasze ego, że tak, że nas przerasta, a zacznijmy żyć w prosty sposób. W prosty sposób się modlić, a nie tylko wtedy, kiedy się chce modlić, tylko po prostu jestem codziennie ze Słowem. Codziennie. Nie czytam, ale jestem ze Słowem. Nie? W prosty sposób komunikować, rozmawiać. W prosty sposób przyjmować rzeczywistość. Prostota. To jest jeden z darów Ducha Świętego. I myślę, że kiedy zmierzamy do Pięćdziesiątnicy, to właśnie tego potrzebujemy. Nie komplikujmy sobie życia. Kiedy człowiek próbuje nad wszystkim zapanować, kiedy usiłuje człowiek wszystko zrozumieć, kiedy usiłuje mieć nad wszystkim kontrolę i trzymać się, to powiem to, co powiedziałem, mówiłem wiele lat temu. Puśćcie poręczy. Puśćcie poręczy. Nie musisz wszystkiego, tak jak ja nie muszę wszystkiego trzymać w swojej ręce. Zacznijmy żyć w prosty sposób. Jak Jezus i jak uczniowie z Jezusem. Za chwilę będziemy patrzeć na ciało Pańskie. Jezus został z nami w Najświętszym Sakramencie i to jest takie proste. To jest tak proste, że banalne wręcz. Kawałek opłatka.
Można zniszczyć, wyrzucić. Mówię o czynności materialnej. Nie wolno tego robić oczywiście, tak? Ale chodzi mi o, o tą prostotę tego znaku. Jezus nie jest obecny prawdziwie w takim majestacie, który po prostu aż nas powala na ziemię. Chleb staje się ciałem. Daje nam się cały, bez chwały. To nie jest proste? Nie chciejmy być inni niż Jezus. Jak On jest prosty, to i my bądźmy prości. I za chwilę będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu. I przed Jezusem zamilkniemy. Nie czytaj wtedy Biblii, nie módl się nawet. Patrz na tą białą, skromną, prostą hostię. I popatrz na tego, który jest prosty. Jeśli chcemy w prosty sposób żyć, to musimy patrzeć na Jezusa. Tak bardzo bym chciał, żeby wszyscy, którzy tworzą naszą wspólnotę, są gośćmi wspólnoty, tu w kościele czy w, przy internecie, żeby byli jak Jezus. Tacy prości i tacy oddani Jemu. Nie idealni. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to i w tym kościele, nie? Komentuję codziennie, więc możecie odsłuchać kolejne homilie o dziejach apostolskich. Tylko tam jest prostota. I wtedy będzie wiarygodna ewangelizacja.